Siemano, witajcie. Mam dzisiaj dla Was ciekawostkę, taki ciekawy samochodzik chcę Wam pokazać. Podejrzewam, że większość z Was nie widziało nigdy takiego autka. A mianowicie, już Wam pokazuję, jest to Skoda Fabia. Taka, zobaczcie. Jest to 1.4, ośmiozaworowa. High Mobility Multipurpose Wheeled Vehicle, czyli pewnie słyszeliście takie określenie HMMWV. Patrzcie, taki sprzęcik, taka maszyna trafiła do Chrisa. No i cóż, auto ma problem, generalnie problem taki, że nie jedzie. Chris będzie próbował to naprawić. Ale korzystając też z okazji, że takich aut jest niewiele, ponieważ nie jest to auto cywilne, więc na OLX-ie ciężko jest sobie taki znaleźć, nawet jak są, to tam wystawiają za jakieś chore pieniądze. Jest to samochód wojskowy i zobaczymy, jak jest zbudowany. No to jest taka ciekawostka, bo być może większość z Was nigdy nie widziała i pewnie też nigdy nie zobaczy na żywo takiego samochodu. Wiecie, jakieś Lambo albo Ferrari może sobie gdzieś tam na jakimś zlocie zobaczycie, ale HMMWV to niekoniecznie. Nie posiadam wnikliwej i głębokiej wiedzy na temat tego samochodu, także nie oczekujcie, że w tym odcinku Wam tutaj naopowiadam och i ach wszystkiego na temat tego auta, a raczej przejdziemy się dookoła tego pojazdu i ja takim samym okiem, jak i Wy, popatrzę się na to, jak jest zbudowany i postaram jakoś to skomentować, ponieważ nie mam jeszcze serwisówki, nie dotarła, ma do mnie dotrzeć, ale jeszcze nie dotarła do mnie serwisówka, aczkolwiek to nic nie szkodzi, bo generalnie pojazd jest mega, mega ultra prosty, ultra prosty, aczkolwiek wiadomo, że serwisówka to jest podstawa, żeby w ogóle do jakichś czynności sensownie z głową móc podejść. Dobra, najpierw go sobie odpalimy, przejedziemy trochę bardziej na plac, żeby można było go normalnie obejść dookoła. Dobra, zbliżamy się do drzwi. Zobaczcie, tutaj drzwi w taki sposób się otwiera. No i oczywiście wypadałoby zrobić test klameczki. Nie jest to odcinek od spodu na podnośniku, ale myślę, że możemy tym razem zrobić wyjątek. Uwaga. Za słabo. Wiecie, jaka to będzie nota. Chyba nie muszę mówić, że tu jest dyszka, ale tu jest dyszka za prostotę. Patrzcie. Zamek. W ogóle jak są wykonane drzwi.
Nie wiem, jaki jest stopień, nie powiem tego, jaki jest stopień opancerzenia tego egzemplarzu. Nie wiem, jakie tu są wykorzystane materiały. Generalnie no widać, że jest to podwójna. W jakimś stopniu jest to podwójna blacha. Czy jest to stal, czy jakiś to stop, czy to co to jest, nie powiem, nie wiem. Ale widać, że te drzwi są wzmocnione. W jakimś stopniu są, można powiedzieć, że opancerzone. Patrzcie, zamek, mechanizm zamka. Wszystko jest na wierzchu. Otwieranie szyby. Zobaczcie, w jaki sposób przebiega. Niestety nie jest elektryczne. Nie jest elektryczna szyba. Tylko trzeba to zrobić ręcznie. Wyciągnąć i tu możemy zajechać do McDonalda. No, jeśli go naprawię, bo w tej chwili naprawdę nie da się nim jechać. A jeśli go naprawię, to obiecuję, że pojadę do McDonalda. Chociaż kurde, nie ma uchwytów na kubki. No ale trudno, dobra. Patrzcie. Proste, prymitywne takie rozwiązanie. Wszędzie są jakiegoś typu instrukcje, miejsce na gaśnicę, no i siedzenie kierowcy. Jestem dzisiaj czysto ubrany, także pozwolę sobie wsiąść bez folii. Normalnie zakładamy folię na fotele aut klientów. Tutaj jeszcze spojrzenie na zawiasy. O, zawias trochę pojeździł w terenie już ten sprzęt. Generalnie według tego, co jest napisane w dokumentach, jest to 2004 rok. Jak wygląda wnętrze w tym sprzęcie? Tam w tej chwili jest zdemontowany fotel. Jest to pojazd czteroosobowy, czyli tam mamy jeden pasażer, drugi pasażer. Z tyłu mamy czwartego pasażera. Tutaj mamy pozycję dla strzelca akurat w tym egzemplarzu. Tutaj on sobie, domyślam się, że na tym to polega, że on tutaj sobie stoi na tej platformie. Ta platforma chyba jest podnoszona nawet i obsługuje jakiś sprzęt do walki z LGBT oczywiście, bo to jest nasz naczelny wróg w tej chwili. Z tyłu jest jakaś forma bagażnika na jakieś klamoty. No i deska rozdzielcza. Tutaj na temat tej deski rozdzielczej też Wam za dużo nie powiem. Kierownica, klakson. Nie pamiętam, czy działa klakson. Panel kontrolny świateł, rozruch silnika, czyli tak zwany zapłon. Tutaj jest stacyjka, która daje zasilanie na zapłon. To jest jakaś forma wskaźnika zapchania filtra powietrza. Coś od świateł, coś od hamulców, jakaś kontrolka.
To jest uchwyt, tu jest napisane M16 rifle, więc jak się domyślam, kierowca tutaj kiedy wsiada, to sobie broń prawdopodobnie w tym miejscu trzyma. Nie wiem, nie byłem nigdy, <laughs> nie byłem nigdy w wojsku niestety i nie jeździłem Hummerem. Kurde, szkoda, zmarnowane lata życia. To w warsztacie, całe życie w warsztacie od małego. Tutaj mamy, normalnie jest taka pokrywa, ja ją w tej chwili zdemontowałem. Jest taka pokrywa, pod tą pokrywą jest część silnika, bo patrzcie, tutaj jest V8, 6,5 litra diesel produkcji GM-a. I ten silnik jest dosyć mocno właśnie w kabinie, patrzcie. Może z takiej perspektywy to lepiej zobaczycie, że tu jest ściana grodziowa i już tutaj zaczyna się praktycznie silnik częściowo jest w kabinie, ponieważ tam z przodu chłodnice nie są pionowo, tylko chłodnica leży, ale to otworzymy maskę, Wam pokażę. Prawdopodobnie chodziło o to, żeby przód był jak najbardziej taki ścięty, spiczasty. Być może to chodzi o też widoczność tutaj. Nie wiem, trudno mi powiedzieć, na pewno jakieś to ma sensowne zastosowanie. Jest to generalnie samochód zaprojektowany dla wojska, do zastosowań militarnych. Z tego, co gdzieś tam mi się obiło o uszy, to w ogóle rozstaw kół jest tak zaprojektowany, żeby to auto mieściło się w kolejnach po czołgu, czyli jak jadą sobie tam czołgi, jakieś ciężarówki i tak dalej, to żeby wszyscy jechali tym samym traktem. Czy to prawda? Nie wiem, być może to plotka. Tutaj mamy hebel, główny wyłącznik prądu. Tam są akumulatory, akurat <laughs> jeden podmieniłem, bo akumulatory były zdechnięte. Już się trochę podładowałem, ale jeszcze się tym zajmę. Tutaj mamy dźwignię zmiany biegów. Jest tu jakaś forma napędu na 4 koła, nawet tego jeszcze nie rozkminiłem. Obsługa skrzyni biegów. Skrzynia biegów też nie wiem, ilu nawet jest biegowa, czy ona jest 4, czy ona jest 3 biegowa. Także mówię Wam, dużo tu jest znaków zapytania, których nie znam. Hamulec postojowy. Tutaj jeszcze takie kontrolki. Nie ma obrotomierza, natomiast jest prędkościomierz w kilometrach, tak jak widać, poziom paliwa, ciśnienie oleju. Tutaj mamy temperaturę silnika, no i napięcie ładowania. Tutaj jeszcze funkcje jakieś nawiewu kabiny. To nie wiem, co to Arctic Heater, chyba jakaś forma jakiegoś webasto, być może, trudno powiedzieć. Szyby te przednie chyba są demontowane, ale trzeba je rozkręcać, żeby je zdjąć. Wycieraczki ze spryskiwaczem. I cóż, i chyba tutaj z takich rzeczy w środku na razie wszystko. Zamknięte mamy drzwiczki. Przystępuję teraz do uruchomienia tego samochodu. Przejedziemy po placu tylko kawałek dosłownie. W momencie, kiedy uruchomię ten silnik, niestety nie będzie słychać w ogóle tego, co mówię, ponieważ, tak jak wspomniałem, no właśnie, cofnijmy trochę, widzicie, zapomniałem, trzeba włączyć najpierw hebel.
Następnie włączamy stacyjkę. Teraz zapłon. Włączyły się świece żarowe. Poczekam, aż się nagrzeją. No i za chwilę już nie będzie mnie słychać. Teraz pokażę Wam go z zewnątrz, jak wygląda w całej okazałości. Robi wrażenie na tle innych aut. Jest duży. 2,2 metra szerokości. No może troszeczkę mniej, tam 215 cm z tego co mierzyłem. Przez to, że posiada tę wieżyczkę taką dla strzelca, jest dosyć wysoki. Wjadę nim chyba tylko na to stanowisko jedno, które mam takie większe. Dobra, przyjrzyjmy się, co on tutaj ma. Zobaczcie, to wydech, to ukradli pomysł akurat od Lanosa, bo też mam w tym samym miejscu. Koła Military Oz Goodyear 37 na 12,5 R16, czyli w calowych rozmiarach. Cały jest pokryty takimi nitami, cały jest nitowany. Pamiętacie Cinquecento moje, które było ponitowane? Niektórzy hejtowali, że to źle, a patrzcie, Hummer też jest ponitowany. Zobaczymy, czy tu drzwi są otwarte. Tutaj przestrzeń taka pasażerska. Tutaj się wsiada, jak się jest pasażerem. Wsiada się bardzo wygodnie, wsiada się wygodnie i wsiada się szybko do tego pojazdu. Jest to całkowicie zrozumiałe. Tutaj taka przestrzeń bagażowa. Nie będę tego otwierał. Pewnie by się jakoś dało, ale bez sensu, ponieważ tu nie ma co pokazywać. W ten sposób to wszystko wygląda. Tutaj widać, że są takie poduszki. Prawdopodobnie Cała ta karoseria, całe to nadwozie, tak mi się wydaje, że chyba jest modyfikowalne, czyli można sobie zdjąć dach, pewnie zdjąć ten tył, przerobić go jakoś w szybki, prosty sposób. No tak jak sama nazwa wskazuje, że jest to pojazd wielofunkcyjny, multi-purpose, czyli wielozadaniowy też można powiedzieć. Przednie koło i patrzcie, jak tu jest zbudowany przód. Jaki jest kąt natarcia. Kąt natarcia, nie wiem, czy widzieliście filmiki, jak wjeżdżają pod pionową ścianę hummerem. Myślę, żeby się dało, tylko może trochę większe koło trzeba byłoby założyć, żeby... No i zdemontować tutaj tę wyciągarkę, ten wystający ten nos. I myślę, że spokojnie pod pionową ścianę można by spróbować wjechać. Tutaj też wszystko jest ponitowane. Tak wygląda. Oczywiście od spodu rama potężna. Według tego, co mi wiadomo, ten sprzęt waży 3,5 tony, niecałe 3,5 tony. Coś w ten deseń. Przednie zawieszenie. A półoś wcale nie jest taka wielka, aczkolwiek patrzcie, co tutaj jest. Jest to zwolnica. Czyli mamy tutaj, nie wiem, czy to jest reduktor. Prawdopodobnie jest to reduktor, bo tutaj już widać, że tu jest mniejsza średnica, tu większa. Więc ta półoś wcale nie musi być gruba, ponieważ mamy tutaj zwielokrotnienie momentu poprzez przekładnię zębatą. Bardzo sprytnie. Bardzo sprytnie, ponieważ na wyjściu możemy mieć bardzo duży moment na kole, a cały układ napędowy wcale nie musi być jakiś super masywny. Mądrze pomyślane. Szczególnie w zastosowaniu takim wojskowym. No i tak to wygląda. Tutaj jest taki snorkel. Jest to wlot powietrza do silnika. Zaraz Wam go pokażę od spodu. Wjadę tylko na podnośnik. Nie wiem, czy go będę podnosił, a raczej tylko wjadę i wsunę się pod spód. A może podniosę, zaraz zobaczymy. Niestety ten podnośnik odpada z tego względu, że opona, kiedy wskakuje tutaj na tę platformę, to za ciasno tutaj wchodzi, za ciasno. Tu są takie wystające szpilki. Nie chcę po prostu tych opon skaleczyć, żeby ich uszkodzić. Także spróbuję teraz wjechać na tamten podnośnik.
Niestety ten podnośnik nie jest kompatybilny z punktami do podnoszenia fabrycznymi Hummera, więc po prostu go nie podniosę na tym podnośniku. Delikatnie tylko tutaj go podparłem na tyle, żeby sprężyny pomogły delikatnie mu się podnieść, żeby chociaż zrobić niedużą rewizję, pokazać Wam, co tam jest od spodu, jak on jest zbudowany. Także wsunę się teraz pod niego i obejrzymy sobie, co tam jest. Zobaczcie, tak wygląda zwrotnica. Jest na takich dwóch wahaczach. Wahacz górny, wahacz dolny, swoją drogą. Patrzcie, jaki kawał żelastwa, <laughs> potężny. Tutaj jest półoś. No i zwrotnica ze zwolnicą. Fajna sprawa swoją drogą. Hamulec, patrzcie, nie ma tutaj hamulca. Hamulec jest po środku, tak jak w Jaguarze, którego ostatnio Wam pokazywałem. Cały samochód jest osadzony na takiej dosyć wąskiej ramie, bo ta rama, patrzcie, jest stąd, no tutaj są właśnie, jest stąd puszczona, idzie potem przez całość. Także tak śmiesznie troszeczkę jest zrobione. I teraz zobaczcie, przekrój sprężyny. <laughs> Potężna sprężyna. Chyba mój ściągacz nie dałby rady, żeby tutaj sobie z nią, żeby ją ścisnąć. Byłby delikatny, delikatny problem. Teraz obadajcie hamulce. Tak jak wspomniałem, tak jak w Jaguarze. Tarcze w środku, przy przednim moście. Zacisk jeden, zacisk hamulcowy drugi. No, wymiana klocków nie należy tutaj pewnie do najprzyjemniejszych i do najprostszych. Tak swoją drogą. Zaciski potężne. No i most. I tutaj taka ciekawostka, którą zauważyłem, to to, że most jest przesunięty do przodu. To jest ciekawe. Przedni most jest troszeczkę w ogóle przed przednią osią.
Ciekawostka konstrukcyjna. Popatrzcie, tu gdzieś się zaczyna silnik, a przedni most nie jest w linii z osią, tylko jest troszeczkę jeszcze z przodu. Śmiesznie. To prawdopodobnie jeszcze po to, żeby prześwit zachować jeszcze większy. Popatrzcie swoją drogą. On teraz troszeczkę jest podniesiony, może 5 cm. Delikatnie go podnośnikiem dźwignąłem, ale generalnie prześwit jest całkiem spory. Jeszcze jakby większe opony założyć, to w ogóle byłby luks.
Teraz tył. Zwrotnice. Podejrzewam, że te zwrotnice są takie same i przednie, i tylne, bo też podobna konstrukcja. Wahacz bardzo podobny, sprężyna, tylko że tutaj ta sprężyna. Kurde, co to jest? To jakiś kompozyt? A właśnie, czy ona nie jest pęknięta przypadkiem? Tak, zobaczcie, pęknięta sprężyna, tutaj to widać. Oho, kurde. Zepsuty, zepsuty samochód. No i patrzcie, jakie to jest ogromne, nie? Te wahacze. To wszystko. Jaka masa. Gigantyczne to wszystko jest. A tu już mamy karoserię. To są poduszki, którymi karoseria jest przykręcona do ramy. Tak samo tutaj to widać. No i tutaj analogicznie, patrzcie, też z tym zaciskiem nie jest wszystko w porządku, bo gumka jest wypchnięta. No ale mniejsza z tym. Już się nie będziemy czepiać. Tutaj kolejny zacisk. I tak samo tarcze hamulcowe są przy tylnym moście. Tylny most jest jakby w górze tutaj schowany. Tutaj mamy pewnie jakiś mechanizm od zacisku, od hamulca postojowego. Tu zobaczcie, tu mamy ramę i tu mamy ramę, cały układ napędowy. Patrzcie, tu zbiornik, wszystko jest tak schowane jakby, mocno schowane jakby w tej ramie. Mocno jest to też wszystko opancerzone. Tutaj takie orurowanie <laughs> pod mostem. Tak samo tam z przodu, jak tylko się zaczyna misa olejowa skrzyni biegów, czy też skrzynia biegów, wszystko też jest dosyć mocno opancerzone takimi wzmocnieniami. No, zobaczcie, to jest wał przedni. Tutaj te wzmocnienia, taka rama. Także tu podejrzewam, że jakby wjechać na jakiś trudny teren, jakieś skały, jakieś drzewa, gałęzie i takie tematy, to jemu się nic nie stanie. Nic tam nie powinno się uszkodzić od spodu. Kurczę, szkoda, że nie mam warunków takich, żeby wam go całego ładnie pokazać, bo to fajna, ciekawa technologia. Jeśli byście chcieli użytkować Hummera takiego sobie na co dzień, pamiętajcie, że maskę otwiera się od zewnątrz, także trzeba uważać, gdzie się parkuje samochód, bo mogą wam ukraść czy alternator, czy jakiś osprzęt, albo spuścić płyn od spryskiwaczy.
No i cóż, moi mili, tutaj mamy trochę może ciekawostek, tak to nazwijmy. Jest też dużo tematów, które ja odkrywam dopiero. I tak spójrzcie, tutaj są te chłodnice, o których Wam wspomniałem. W jaki sposób one są, patrzcie, umiejscowione w tym pojeździe. One tak leżą. Leżą tutaj pod tym wlotem powietrza. I tu pod chłodnicami, patrzcie, o tu w tym miejscu jest przedni most. Widzicie półoś w ogóle jak idzie? Półoś idzie do przodu. Idzie do przodu, do przedniego mostu. Natomiast patrzcie, gdzie jest silnik. Silnik zaczyna się o tutaj, pokrywa zaworów w tym miejscu. Czyli tu mamy osprzęt dopiero, patrzcie, tu mamy wentylator. Swoją drogą też ciekawa konstrukcja, ponieważ jest to wentylator ze sprzęgłem uruchamianym hydraulicznie, tutaj zaworami. Tutaj jest generator, podejrzewam, że to jest generator prądu 24 V. No i tam V8 GM-a, która generuje 160 chyba koni. Jest to jednostka wolnossąca, bez turbosprężarki. I cóż, i to wszystko, nic więcej tu nie ma. Układ hamulcowy oczywiście jest jakiś wspomagany hydraulicznie, nie ma tutaj pompy wakuum, nie ma tu standardowego serwa. Jest tu jakieś serwo po prostu hydrauliczne, elektryczne bodajże, z tego co mi się wydaje. Mogę być w błędzie, także nie chcę też się wymądrzać. Tutaj jakiś system ogrzewania postojowego. No i wiadomo, zbiornik na płyn. Te chłodnice, wiadomo, jedna to jest płyn chłodzący silnika, druga jest to, tak podejrzewam, że skrzynia biegów, ponieważ też w terenie jakimś trudnym czy coś może się olej w automacie mocno przegrzewać, a jak wiadomo, olej w skrzyni musi być, też musi mieć optymalną temperaturę. Tutaj ogromny, ogromny filtr powietrza, wkład filtra powietrza. No i tak to wygląda. I nie wiem, to już chyba wszystko będzie w tym odcinku. Nie wiem, czy coś więcej Wam pokazywać. Raczej wszystko pokazałem. Jeśli uda mi się naprawić tego sprzęta, jeśli będzie jezdny, będę mógł się nim przejechać, no to wtedy Wam nagram jeszcze jakiś materiał, jak to po prostu jedzie, jak spisuje się na drodze. A na razie jest godzina 12, coś. Zabieram się do roboty, muszę to uruchomić, tego sprzęta, żeby on zaczął w końcu jeździć. Zaczął w końcu jeździć, a przynajmniej dowiedzieć się muszę, co mu trzeba zrobić, żeby on zaczął jeździć. Dzięki za oglądanie. Narka. Nara.